Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, na samym początku oczywiście standardowo proszę o zostawienie łapeczki w górę serdecznej dla Bożej Janinki oraz subskrypcji, jeżeli ktoś jeszcze nie zostawił. No i słuchajcie, tak już tutaj przechodząc do odcinka, ci, co oglądali poprzednie, to już wiedzą, zobaczcie. Kupiliśmy w ostatnim odcinku tego oto Dodge'a Rama. Zobaczcie, elegancka sztuka, co? Mi to się podobają te felgi. Chociaż w sumie ja bym te białe gówna przemalowała na czarno. Myślę, że wtedy by to lepiej wyglądało. Tak samo tutaj ten chrom, kurwa, to ci to się nie nadaje. No ale już dobra, o tym za chwilę. Tu jeszcze zobaczcie, zostało nam 8 woreczków, tu ponad 800 tysięcy jest. Tu jest chyba, o, tu chyba nawet milion jest prawie, bo my tam zarobiliśmy 1 230 000 chyba, coś takiego. No i najgorsze jest to, że ja o tym wszystkim jeszcze Jarkoju nie mówiłam. A on gdzieś tam, nie wiem, gdzie on jest. No ale gdzieś pojechał, w każdym razie zapewne niedługo będzie. No ale to o tym zaraz tam do niego pójdziemy. A ja jeszcze chciałabym tu podziękować moim wspierającym, bo dawno właśnie o nich nie wspominałam. No a trochę ich jest i bardzo wam dziękuję, widzowie, za wspieranie kanału Janinki Bożej, a szczególnie tutaj panu Igorowi Kaźmierskiemu, który jest od początku opcji wspierania kanału na elitarnym stanowisku. Jest to elitarny Janinkowic. Dziękuję bardzo. No i słuchajcie, jeszcze przechodząc do tego filmu, jak tam kupowaliśmy... A, nie, nie, nie. Jak sprzedawaliśmy auta. Pamiętacie, jak sprzedawaliśmy auta dla Witka? To Witek gadał tam z tym swoim szefem, czy kim, tym Józefem chyba. I on gadał strasznie w dziwnym języku. I tam właśnie wy mi niektórzy pisaliście, że widziałam komentarze, że to jest jakiś kurwa chiński, hebrajski czy jaki inny. I że on tam gadał podobno o jakimś oszustwie. Widziałam tam, że ktoś napisał, że to jest kurwa język murzyńskiego diabła. No wystraszyłam się wtedy. Poszłam ostatnio do kościółka i dałam na mszę, żeby te diabły wypędzić, bo to nie wiadomo nigdy. To wiadomo, to może być żart, ale chuj wie, ja wam tu może wkleję właśnie te komentarze, co wy pisaliście i wy mi powiedzcie, bo Co ja mam zrobić, bo to może być jakieś oszustwo, tu mogą być jakie diabły, czy co, ale ja już do kościółka poszłam. No i słuchajcie, kolejna ze spraw. No ten Zbyszek mi nie daje spokoju, wiecie, on mnie nęka. Wysyła mi jakieś listy, polecone pocztą, kurier przywozi. Dzwoni do mnie cały czas. Ostatnio coś gadał, że on na wizytę przyjedzie i że on nie czeka na zaproszenie. No trochę się zaczynam stresować, bo coś mi tu śmierdzi gnojem. Nie będę ukrywała. No ale dobra, już dosyć tego gadania. Dziękuję jeszcze raz bardzo moim wspierającym. Oraz też wam, widzowie, za zostawianie chociażby łapek w górę, bo to też bardzo dużo dla mnie znaczy. No i dobra, idziemy zobaczyć, może Jarek już jest na podwórzu. To akurat byśmy... No nie wiem, jak on w sumie zareaguje na ten samochód, nie mam pojęcia. Pewnie będzie darł tą mordę, że pieniądze rozwalam. No ale to jest inwestycja, ja mu powiem, że to jest kurwa inwestycja. O, patrzcie, przyjechał, to przygłupek. Przyjechał, zobaczcie, z rozpędem prawie babkę potrącił. Jarek to jest, wiecie, to u niego to... On młody i on nie rozumie.
Witam.
Witam, Jaruś, ja odcinek dla widzów nagrywam.
O, witam, witam was widzowie serdecznie. Pozdrawiam wszystkich.
Widzowie mówią, że też cię pozdrawiają, Jaruś.
O, dziękuję.
Słuchaj, mam niespodziankę.
Jako?
No ogólnie to w sumie dwie niespodzianki, ale to nie denerwuj się tylko, bo to moja sprawa.
O, no rozumiem.
No pamiętasz z tymi samochodami, no nie?
No.
No to właśnie ja sprzedałam Witkowi, ale widzowie pisali o jakichś diabłach, tam, że chiński, że hebrajski, ja już nie wiem, ale to dobra. Że on oszustwo i tak dalej, no ale zarobiłem trochę pieniędzy.
No. Ile?
No trochę zarobiłem.
A ile?
1230.
Kurde, to mało coś, kurde. Ja myślałem, że więcej pani Janina zarobi z tych samochodów.
Nie jesteś zły?
Nie opłaca. Oj, myślałem, że więcej.
No dobra, to 12 300 jednak.
A dla mnie ile? O kurde, no to nie, no to 12 300 to już trochę jest, ale to i tak mało za takie samochody.
Nie jesteś zły?
No nie wiem, no nie wiem, może taka cena, no nie wiem, no. Co tam.
Dobra, jednak są 23 tysiące.
Co? No to ja nie no to ile w końcu?
No ale złościsz się czy nie?
No nie, tylko a ile dla mnie? Daję.
Jednak 1200 jak tak.
<laughs> Dobra, ja nie chcę nic w takim razie.
To jak nie chcesz nic, to zarobiłam 1 230 000.
O, skurwesyn, to połowa dla mnie.
Nie no, Jarek, przestań, kurwa!
Nie, no pani Janina mówiła, że połowa dla mnie będzie.
A nie wystarczy ci, że cię uratowałam z tego kolumbijskiego bagna?
Nie, no dobra, to ja nic nie chcę w takim razie. Ja mam tu troszkę.
Dobra, kupię ci jaki prezent, dobra? O!
Tu troszkę mam.
O!
Już, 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 stop, stop, dawać mnie to.
No nie złość się, Jaruś, ja żartuję.
Bo to moje. No. Pani Janina mi nie chce dać, to ja też.
Ja ci coś może kupię. Poczekaj chwilę, bo muszę się wysmarkać tu z boku.
No dobra.
O kurwa, widzowie, mam pomysł, słuchajcie. A może my byśmy coś Jarkowi kupili, jaki prezent, co? A może, o, wiem, kurwa, bo ja miałam marzenie. Patrzcie, ja sobie kupiłam takiego pick-upa, no nie? I ja miałam marzenie, żeby, kurde, żebyśmy, nie wiem, może ja, żeby Jarusim, oj, gdzie już też ma dużo samochodów, żebyśmy my właśnie sobie kupili takie terenówki i żebyśmy ekipowo wybrali się, kurwa, w teren, bo ja lubię testy terenowe, znacie mnie. Może byśmy kupili Jarusiowi jakiego pick-upa, co? Weźcie, dajcie mi znać, kurwa, to jest pomysł. Dobra, idziemy, bo Jaruś zaraz będzie podejrzewał, że ja coś długo smarkam. Jarek, co ty robisz?
Wypycham go.
Po co?
Bo będę go naprawiać.
Dobra, nie mogłeś nim, kurwa, wyjechać?
A, no tak. No mogłem.
Jak żeś wjechał, tak i było wyjechać.
A. W sumie tak. Dobra, to ja po nim podjadę sobie tam kawałek.
Dobra, to podjadź i chodź szybko, bo nie ma czasu. Jarek, chodź! No chodź, bo nie ma czasu, ośle, marnujesz czas.
No już, ja musiałem tu sobie podjechać.
Chodź, pójdziemy tędy.
No.
No i Jaruś, ja mam te pieniądze, tylko kwestia jest taka, że sporą część z nich zainwestowałam.
Co? Biznes?
Można tak powiedzieć, tak, tak, przyszłość, przyszłość narodu, kurwa, polskiego.
Biznes jakiś? O, kurczę pieczone. O, kryptowaluty?
Idź ty tam, jakie fiti, ja nie wiem.
NFT? No to w co?
W żadne fiti ja nie inwestowałam.
No to w co za przeproszeniem?
A weź się uspokój, co?
Słucham?
O, mam pomysł.
No.
Wykaż się, kurwa.
No proszę.
No, wymyśl dla widzów, co mają napisać, żebym przypięła serce.
Hashtag niespodzianka.
Myślisz, że to będzie dobry hashtag?
No tak, no bo ma pani dla mnie jakąś niespodziankę, no ale nie wiem co.
Dobra, widzowie, napiszcie hashtag niespodzianka.
O skurwesyn, czy to będzie prezent dla mnie?
Ty już sobie nie pochlebiaj, kurwa Jarek. Nie pochlebiaj sobie. Widzowie, napiszcie hashtag niespodzianka, nie prezent dla Jarka.
Może to prezent dla mnie?
I powiedz jeszcze, żeby zostawili łapkę w górę i subskrypcję.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrybera na kanale.
Nie, widzowie, serio mówię. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo kurwa, brakuje jednej. Jednej łapki, jednej subskrypcji.
No jednej brakuje.
No zostawcie, zostawcie, dobra.
No to prawda.
Bo jak nie, to diabeł przyjdzie. Dobra, idziemy.
O dobra, ale gdzie? Mam się odwrócić, czy co?
Wiesz co? Dobra, odwróć się i chodź. No kurwa, chodź, no gdzie ty tak w przyczepę łbem zaraz walniesz?
No idę.
Chodź, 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 chodź. Hizo, hizo.
Jeszcze?
Jeszcze, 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 pedałuj. Dobra, DC.
No.
Po lewo stoi. Niespodzianka. No odwróć się. Kurwa, ty to masz tempo.
What the fuck?
Co, dobre?
To dla mnie?
Ty jesteś chory, Jarosław.
Dodge Ram dla mnie?
W życiu. To jest mój.
Czy to jest Dodge Ram z Fame MMA?
Ta, nie, w życiu.
O skurwesyn!
To
Ile pieniędzy!
tu workami się nie interesuj. Ośle, oddawaj wora, złodzieju! Gdzie mam dziewiątkę, widzowie, Jarek okazał się chujem.
<laughs>
Muszę iść po broń. Muszę biec, widzowie, Jarek się okazał łachudrą. Złodziej cholerny. Biorę kałacha. Gdzie ja go miałam? Czekajcie. Jarek się okazał kawał chuja, widzicie? Ja go tyle lat chowałam, o, pod dachem, a on taka łachudra. Postrzelić go, widzowie? Dobra, idziemy go szukać. Jarek, chodź tu! Wiem, że jesteś cham, nie chowaj się.
Nie chowaj się, wyłaź. Już wiem, jaki się okazałeś. Gdzie ty jesteś?
Eee!
Chodź tu!
Zastrzeli mnie! Zastrzeli mnie!
Zastrzelę, bo żeś jest złodziej! Ukradłeś pieniądze.
Nie ukradłem, ani grosza nie wziąłem.
Na pewno?
A mogę się rabem przejechać?
Dobra, żartowałam, nie będę strzelała. Nie możesz.
Ja się kawałek bym przejechał, no.
Ja cię przewiozę, chodź.
Nie no, ja wolę sam.
Ja cię muszę nauczyć, bo ty nie wiesz, chodź.
A później sam będę mógł?
Dobra. Ale ja ci pokażę...
Dobra, no, to ja do tyłu.
Dobra, ja ci pokażę, jakie on ma umiejętności, dobra?
Dobra.
Poczekaj, wyłaź na razie, ja odpalę i posłuchamy. Zobacz, chodź. Zobacz, jak chodzi, Jarek. Zobacz, jaką tu ma rurę.
O skurwesyn.
Chodź, zobacz rurę, tu jest.
O skurwesyn, jaka rura.
Widzisz? No, taka rura jest. Dobra, jedziemy, nie ma co tracić czasu.
Dobra, jedziemy. Ja do tyłu jak szef siadam.
Dobra, do tyłu. Słuchaj, patrz, ja ci pokażę jego umiejętności. Widzisz tą stertę tu?
No.
Tu się ogór zawiesił, a on, patrz, to jest ram, kurwa, o! Widzisz?
Kurczybyk.
Ja ci pokażę na gnoju jeszcze jak robi, zobacz. Tutaj patrz.
No ale w gnoju to mi się upierdzieli, będzie śmierdział.
W życiu nie upierdzieli się, o zobacz jak hula. Patrz.
O, luks.
On ci nie upierdzieli. Dobra, jedziemy do lasu tam na piaskownicę.
Luksusowo. A będę mógł się kawałek karnąć?
Tak, tylko kurwa właśnie jest ten minus, że on hamulce ma słabe. Zobacz, ja ci pokażę, patrz.
No.
Teraz na maksa hamulec, zobacz. To jest na maksa.
O skurwesyn. To hamulce trzeba wymienić.
To jest na maksa hamulec.
Może klocków nie ma.
Kurwa, nie wiem, czy on w ogóle coś ma. Bo to tak hamuje, jakbyś piętami hamował.
Bo tym się nie hamuje, tym trzeba zapierdzielać.
To też prawda, właśnie, bo on jest terenowy. I zobacz, na piaskowni to on też będzie jeździł, zobacz.
A pod to na lewo, pod to na lewo tutaj spróbuję.
Ale patrz, ja ci pokażę, zobacz, o tak o.
O skurwesyn.
Widzisz? To jest kurwa terenówka.
Żeby się zaraz tu nie obalili.
Jaruś, a zobacz, co, jak myślisz, dobry pomysł, żebyśmy tak całą ekipą na przykład pojeździli takimi terenówkami?
Nie no.
Patrz jak idzie!
Tak, ale ja nie mam pieniędzy, kurde.
Zobacz!
No nie no, dobrze chodzi.
Ale co?
Ale ja nie mam pieniędzy, żeby kupić sobie taką, chyba że jakoś staro.
A, no rozumiem.
No bo ja pieniędzy nie mam na taki nowy samochód.
Ale tak ogólnie byś chciał, tak?
No bym chciał.
No rozumiem, no trudno, no.
Akurat. Ale nie mam pieniędzy.
Dobra, zobacz, zjeżdżamy teraz.
Pani Janina niech mi kupi.
Tam wiesz, no, się uspokój.
<laughs> Już nie trzeba w takim razie, tak?
Ale co sądzisz o tym samochodzie?
Nie no, jest okej, no fajny samochodzik, tak?
A myślisz, że przez drzewo przejadziem?
Tutaj no nie mam do niego żadnych... Oj, myślę, że bez problemu.
Tośka i bota mu, bota.
Chociaż nie, on się O, skurwesyn. O, skurwesyn, drzewo pękło aż.
Poszedł luk, słuchaj.
Drzewo pękło.
Kurwa mać,
Zaraz będzie pani Nina miała po samochodzie i po wszystkim będzie.
trochę hamulce liche.
Dobra, jedzie stąd.
Jak, gdzie te drzewo pękło, ty, bo mi się tu ciągnie.
No to co ja poradzę? Mam wysiadać?
O, sześć, kurwa. Dobra, nie, wsiedź. Już jedziemy. Kij z tym drzewem.
Jedziemy.
Dobra, gdzie jeszcze jedziemy przetestować?
Ty, kurczę, gdzie tu można? No nie wiem, gdzie tu można. Tak, a on jest zarejestrowany normalnie?
Jo, jest, tylko jeszcze nie przerejestrowałem.
Kurde, no nie wiem, gdzie tu można pojechać sprawdzić, bo tutaj tak w okolicy to za bardzo terenów nie ma do takiej jazdy.
Dobra, pojeździmy kiedyś wszyscy razem, jak będziemy mieli wszyscy takie ciężarówki.
Ej, bo zaraz się obali tu.
Dobrze jest, on idzie, Jaruś. On idzie fest, zobacz.
Fajny, robi wrażenie.
Zobacz, to kurwa jest Monster Truck, proszę ja ciebie.
Nie no, samochodzik, no nie powiem, bo niczemu sobie.
Samochodzik Luxa.
Ogień, no fajny, fajny, no.
Ja byłam ostatnio właśnie z Dziejusiem i kupalim go. W tajemnicy przed tobą.
Kupalim? A czemu w tajemnicy przede mną, za przeproszeniem?
Bo chciałam tobie niespodziankę zrobić akurat.
Okej, no dobra, to... Znaczy ogólnie samochód fajny, tylko że on pewnie musi palić od cholery.
Dobra. A, to on tam dużo nie pali. On tu ma chyba silnik, kurwa nie pamiętam, 6.3 albo 7.3.
Ile? O, skurwesyn, to pali ile wlezie.
A nie, ze 30 litra tylko. Przy spokojnej jeździe.
A, to co rzeczywiście niedużo.
No, to akurat jest tak na moje wymagania pali.
O, ja sobie wysiądę. A mogę się karnąć tu na podwórku?
Już się trochę ubłociły. Nie, Jaruś, nie możesz, bo ja ci dam, jak będziesz trzeźwy akurat.
A ja jestem trzeźwy akurat. I pani Janina nie chce po prostu mi dać się przejechać.
Akurat paliwa nie ma. Paliwa nie ma dzisiaj.
No to dziękuję bardzo.
Jarek, dam ci, ale...
Dziękuję bardzo.
Kurwa, Jarek! Dam ci, ale nie dziś.
Ja dzisiaj chcę się karnąć.
Dzisiaj nie dam, bo dziś się nie da rady.
No, to super pani Janina jest. Ja jakbym samochód kupił, to bym od razu dał.
Jaruś, bo ja świateł nie zgasiłam.
Mogę się karnąć?
Jaruś dzisiaj nie da rady.
Kawałeczek, o dobra. Ustalmy tego. Za kombajnem zawrócę i tu wrócę.
Dobra, jedź, masz kluczyki, masz kluczyki. Jedź se. Słuchajcie widzowie, ja pomyślałam, bo zobaczcie, dlatego ja się podpytałam Jarusia. Patrzcie, kurwa, za kombajnem miał jechać, a o jak szarżuje osioł. Ja się go podpytałam specjalnie, czy on by chciał takiego mieć traka. I on, widzicie, chętny, tylko on pieniędzy nie ma, ale tak się składa, że ja mam. Byśmy mu kupili, napiszcie o tym. Napiszcie o tym, właśnie może, bo on się będzie cieszył, kurwa. A on dobry chłop. On dobry chłop, byśmy... O, jaki to ma ładny trukacz, powiem wam. Dobra, niech on już tu parkuje, bo mi zaraz paliwo wyjeździ. Dobra, Jarek, gaś to bestię. Gaś to bestię, cholera jasna.
Już, fajny, wygodny taki, duży.
No, ja go lubię, ja go lubię.
Duży, wygodny, podoba mi się.
Teraz Mustangiem będę trochę mniej jeździła.
A, ja akurat lubię taki.
Ja to też lubię.
Ale czy to ile kosztował?
Ciapkie drobnych.
Czy to się opłacało tyle kasiorki wydawać na taki samochód?
Tak serio to nie pamiętam ile.
No ja widzę po nim, że on musiał kosztować z 200 pewnie, co? Czy więcej?
Lekko ręko, lekko ręko 200.
300? O, o skurczybyk.
Dobra, Jarek, bo mi się srać chce. Ja muszę iść.
No dobra, panie Ino, to na razie.
Nie no, pożegnaj się z widzami.
Cześć widzowie, trzymajcie się. Cześć widzowie, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i subskrybera. Pozdrawiam was.
Słuchajcie widzowie, dobra, idź Jarek. Widzowie, do widzenia, żegnam was serdecznie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, bo jeśli ktoś kocha swoją mamę, to zostawi łapkę w górę. Jeśli ktoś nie kocha, no to nie zostawi. Dobra, żegnam was, do widzenia, bo ja muszę kupkie. Pa, pa.